Rozgrywki Superligi rozkręcają się dziś w Tarnowie. Ciekawie zapowiadający się mecz Grupa Azoty Unia kontra Zagłębie Lubin. W minionym sezonie drużyny te potykały się trzy razy. W lidze było remisowo, ale w półfinale Pucharu Polski zdecydowanie lepsi byli Tarnowianie. A jak będzie dzisiaj? Na transmisję zapraszają oraz Robert Noga.
Radosław Kosiba.
Dzień dobry Państwu, witamy po raz pierwszy w tym sezonie z hali tarnowskiej. Już grę pasywną sędziowie pokazują, ale Kirill Kniaziew otwiera golem dzisiejsze spotkanie.
Gębala, podanie do Bogacza. Bogacz tam ma dużo miejsca, bramka. Pierwsza bramka w tym spotkaniu dla Zagłębia.
Bardzo szybko grają po obwodzie Lubinianie. No i proszę, odegranie do skrzydłowego. To już jest co najwyżej szybki atak, ale zakończony trafieniem. Przemysław Mrozowicz z drugiego rozegrania.
Jeszcze raz Dadej, teraz dynamicznie nabiega Matsura, krzyżówka podwójna, Minocki. Coś tam pokazuje sędzia, a Tarnowianie jednak szczelnie Lubin. Wojdan, bramka.
Brawo!
No, to nie była sytuacja klarowna.
Mateusz Wojda.
No i teraz wraca Yoshida, bo widzimy go na...
No ale wiesz, Radku, żeby kołowy grał dobrze, powiedzmy, tak, w ataku, no to musi też dostać odpowiednie podanie, tak?
Dobrze pilnowany, ale też teraz bardzo dobra akcja.
Bramka, bramka Wojciecha Dadeja.
To jest chyba pierwsza bramka Wojtka Dadeja.
No wreszcie podanie do Yoshidy.
Dużo teraz miejsca, ale bardzo, bardzo dobrze odwrócili piłkę Tarnowianie.
Buszko.
Widzimy, Minocki zaczął, Matsura tylko popatrzył, no i tam Buszką doświadczenie wzięło górę. Zobaczymy, co będzie dalej. Moryń, Czyczykało, teraz Kaźmierczak tam agresywnie, Stankiewicz dobrze ustawiony. Trzech obrońców, a piłka do Stankiewicza pada.
Bardzo podoba mi się gra z kołem drużyny z Lubina, w przeciwieństwie do drużyny tarnowskiej, która z kołem praktycznie nie gra.
Hajnes przy piłce. No mało to nazwisko dzisiaj się pojawiało w waszych ustach, Hajnes. Tylko z reguły przy zmianach. Czyczykało, Moryń, Moryń spłaszcza strefę, rzuca Gębala skutecznie.
No.
Ale słychać krzyk Patryka, podanie, podanie.
Dobre podanie do Wojdana i jest gol młodego skrzydłowego drużyny tarnowskiej. dwadzieścia siedem do dwudziestu pięciu.
Emocje rosną. Chuda, Kniazieł, Kniazieł, sam nie, to Chuda, Yoshida ma dużo miejsca, bramka!
Yoshida, no wreszcie i trafia! Ale szczęśliwy japoński obrotowy.
W takiej sytuacji Yoshida jest Moryń, Gębala.
Moryń przerzucił, pięknie Hajnos! Nie myli się!
I gol! Fantastycznie, fantastycznie.
Teraz Tarnowianie to muszą rozegrać bardzo spokojnie. Ale Hajnos to jest chyba jego pierwsza bramka dzisiaj.
No nie dało się środkiem, ale słuchaj, popatrz, przez, przez całą szerz parkietu, przez cały parkiet praktycznie to podanie. No ale wygrywają Tarnowianie, to najważniejsze dla nich. No proszę zobaczyć, jaka teraz radość w ich obozie. No troszeczkę, o właśnie widać. Jakub Kowalik nawet na tej bolącej nodze dołączył do ekipy. No więc pierwsze punkty Tarnowian po dramatycznym meczu. Dziękujemy Państwu.
Radosław Kosiba.
Oraz Robert Noga. Do usłyszenia, do zobaczenia.